Nazywam się Joanna Fujarska. Od czterech lat studiuję sztukę mediów i edukację wizualną. Sztuka ma dla mnie ogromne znaczenie. Wypełnia całe moje otoczenie. Muzyka, animacje, rysunek, filmy, aktorstwo. To jest coś, co mnie po prostu tworzy i nie chcę robić niczego innego. Od sztuki trochę nie da się uciec. Gdziekolwiek jestem, tam widzę sztukę. Czy to są przecinające się gałęzie, czy też przecinające się ścieżki, a może jakaś ciekawa faktura. Od razu muszę wyciągnąć aparat i zrobić temu zdjęcie. Od razu sobie myślę, rysunek naturalny. Kiedy widzę jakieś paterny w życiu innych ludzi, w swoim życiu, myślę sobie intermedia. Kiedy występuję na scenie, to czuję się naprawdę w swoim żywiole. Po prostu uwielbiam to robić. Jestem wtedy taka... Wo... Nie, no to nie jest prawda.
Co nie jest prawda?
No nie, no na scenie się zawsze stresuję i mam mocne uczucie derealizacji.
No dobra, no to nie mów tamtego i lecimy dalej.
Dobra. Pff. Kiedy gram, kiedy udaję kogoś innego, naprawdę bardzo dobrze się bawię. Jest to dla mnie jak taka dziecięca zabawa w udawanki, że mogę puścić wodze fantazji i stać się kimś innym i no naprawdę się bardzo dobrze wtedy bawię. Otwiera się we mnie taka dziecięca ciekawość, takie yy, granie, po prostu zabawa i, i po prostu lubię być tu i teraz na scenie. Kiedy grałam w filmie mojej imienniczki Joanny Satanowskiej, Ej, dlaczego to tutaj jest? To nie ma nic wspólnego ze, ze studiami.
No ale o improwizacji też mówimy, a film był w większości improwizowany.
No trochę nie chcę flexować tym, że grałam w filmie. Czy możemy to po prostu usunąć?
No ale masz główną rolę, jesteś na Filmwebie z tej okazji.
Dobra, nadal. Jakbyśmy mogły nie mówić o filmie, to będzie fajnie.
No dobra, no to leć dalej po prostu.
Gdzie? Dzięki. Dobra, yy, sztuka, film pro, film... Trochę nie wiem, co mam dalej mówić.
No dobra, no to wróćmy do studiów i do intermediów. Co sprawia mi w tym największą przyjemność?
Największą przyjemność sprawia mi zakończenie projektu, kiedy już uważam, że to jest koniec i czuję, że nie muszę niczego z tym projektem poprawiać. Chociaż zawsze jest jakiś niedosyt, zawsze czegoś brakuje, zawsze się widzi jakieś błędy, ale najlepszy jest ten moment, kiedy już mówię sobie dość i już mogę zostawić go i jest skończone.
No a proces tworzenia?
Nie, nie, nie lubię.
No a może powiedz, że lubię.
Okej. Bardzo lubię proces tworzenia. A dlaczego chcesz, żebym kłamała?
Bo to fajnie brzmi, jak jednak lubię robić to, co lubię.
Ale proces tworzenia jest trudny i bolesny i wiele artystów mówi, że go nie lubi.
A skąd wiesz, kto obejrzy ten filmik?
Co?
Obejrzą to znajomi, którzy są artystami i nie są. I co, co sobie pomyślą o mnie? Że jaki ze mnie artysta, jeżeli nie lubię procesu twórczego?
A kogo to obchodzi, co sobie pomyślą?
Ciebie.
Najlepszym momentem w trakcie tworzenia jest sam proces tworzenia, kiedy mogę wymyślać nowe pomysły i godziny przelatują mi niespostrzeżenie pomiędzy palcami. Yy, najsmutniejszym momentem jest koniec, kiedy już wszystko jest doszlifowane i kiedy nie, nie mam czego poprawić.
A czy chcesz coś zmienić w sobie?
Na pewno chciałabym przestać robić rzeczy na ostatnią chwilę. Co, co znowu powiedziałam nie tak?
No bardzo nieprofesjonalnie to brzmi, jakbyś to też robiła na ostatnią chwilę.
No ale przecież robię, jest niedziela przed zaliczeniem, a ja montuję ten cholerny filmik o drugiej w nocy. Skąd w... Skąd w ogóle ten brak bezpośredniości? Zawsze jestem szczera.
Ale też chcę być fajna.
No i jestem fajna. Dobra, jestem okej. Każdy lubi dostać trochę dopaminy w postaci lajków, ale jakby to nie świadczy o niczym.
Dobra, powiedz, co tam jeszcze robię.
Najbardziej lubię robić animacje i wprawiać w ruch to, co jest z pozoru nieruchome. Mam też duże poczucie humoru i moje wszystkie prace mają zabarwienie humorystyczne. Czasem robię różne drobiazgi dla siebie, śmieszne, głupie filmiki. Wydaje mi się, że poczucie humoru to jest ważna cecha u mnie, żeby nie brać życia tak w stu procentach na serio.
No i teraz pomyślą, że tego też nie robię poważnie.
Jezu, dobra, jak sobie chcesz to nagrywać, to se sama nagraj, ja idę się przejść. Jestem profesjonalistą. Wszystko, co robię, przygotowuję odpowiednio wcześniej z odpowiednio wcześniej przygotowanych materiałów. Moja głowa pełna jest niekończących się pomysłów i nigdy nie mam tak zwanego artblocka. Mam poczucie humoru, ale nie za duże, bo traktuję moją pracę artysty śmiertelnie poważnie. Praca artysty może być trudna, ale nie dla kogoś takiego jak ja. Jestem świetna. Dziękuję.